15 stycznia uczniowie trzech klas pierwszego Liceum Ogólnokształcącego im. Stefana Czarnieckiego w Kozienicach bawili się na swoim balu studniówkowym zorganizowanym w Centrum Szkoleniowo-Integracyjnym Jagiellonka w Jedlni. Tradycyjnie wieczór rozpoczął się w takt poloneza.
Poloneza czas zacząć!
Wieczór studniówkowy to doskonała okazja do przekazania ciepłych słów i życzeń zarówno samym maturzystom, jak również nauczycielom i rodzicom.
Drodzy uczniowie, dzisiejszy wieczór jest uroczysty nie tylko dla Was, ale również dla nauczycieli i całej wspólnoty szkolnej. Zwracam się do Was jako do przyszłych specjalistów różnych dziedzin: lekarzy, prawników, polityków, może senatorów czy posłów. Wszystko przed Wami. Wierzę, że spełnicie swoje marzenia. Trzeba tylko najbliższe tygodnie wypełnić efektywną pracą, wytrwale dążyć do celu i wierzyć w sens pokonywania trudności. Przy dzisiejszej okazji dziękuję także gronu pedagogicznemu za rzetelne przekazywanie wiedzy i serce włożone w nauczanie, za wsparcie oraz efektywne działania, które prowadzą uczniów do sukcesu. Organowi prowadzącemu i wspierającemu naszą szkołę, powiatowi kozienickiemu, gminie Kozienickiej, gminie Kozienice bardzo serdecznie dziękuję za wszelkie wsparcie finansowe i nie tylko. Dziękuję także rodzicom za dobrą współpracę, wspieranie szkoły, także finansowe, za dbanie o rozwój młodzieży, a członkom Komitetu Studniówkowego serdecznie dziękuję za zaangażowanie sił i środków i czasu w przygotowanie dzisiejszego balu.
Droga młodzieży, dzisiejsza studniówka to piękne i bardzo ważne wydarzenie, ale radość z dzisiejszego dnia przeniesie się do waszych wspomnień.
To do nich będziecie wracać. Już wkrótce, za 100 dni, wykonacie ogromny krok w dorosłe życie. To przed wami. Przed wami matura. Więc w imieniu zarządu powiatu kozienickiego, w imieniu starosty powiatu kozienickiego jako przewodniczącego zarządu Krzysztofa Wolskiego i całego zarządu życzę, aby spełniały się wasze marzenia, aby matura przyniosła wspaniałe efekty. Efekty w postaci dobrych wyników, które pozwolą, aby stały się one przepustką do waszego dorosłego życia, abyście mogli osiągać wymarzone cele, sukcesy. Aby osiągnąć sukces, potrzebna jest praca, własna praca, wytrwała praca, ale też wiara w marzenia. Ta wiara pozwala realizować wszystkie marzenia, pozwala zdobywać góry, pozwala osiągać sukcesy w różnych dziedzinach waszego życia. Więc nie bójcie się wyzwań, spełniajcie swoje marzenia, a dziś życzę, bawcie się i wracajcie do wspomnień z tego balu studniówkowego. A my wraz z wami będziemy je wspominać, bowiem studniówka wpisuje się w historię tej szkoły. Studniówka jest jedną z ceremonii, która przetrwała po wielu, wielu wiekach i zostanie, bowiem to właśnie ta noc przynosi najpiękniejsze wspomnienia.
Studniówka jest tylko narzędziem, środkiem do realizacji planów, celów i marzeń. W imieniu Rady Powiatu Kozienickiego życzę Wam, abyście osiągnęli ten sukces dzięki Waszej wytrwałej pracy i pracy Waszych wychowawców i nauczycieli.
Moi drodzy, studniówka to ważne i radosne wydarzenie, ważne wydarzenie i moment w życiu każdego. Myślę, że z niecierpliwością na nie czekaliście i pewnie będziecie je z przyjemnością za wiele lat wspominać. Ale studniówka to także symbol pewnego etapu w życiu, bo z jednej strony symbolizuje młodość, beztroskę, zabawę, a z drugiej strony to zapowiedź rozpoczynającego się okresu intensywnej pracy i nauki. Przed wami pewnie niejedna nieprzespana noc, wiele wyrzeczeń, wysiłku, ale pamiętajcie, że naprawdę warto. Warto poświęcić trochę czasu, aby zbudować solidne fundamenty pod swoją dobrą przyszłość.
Życzę, żeby wasze życie odbywało się bez zbędnych komplikacji, a zebraliśmy się tutaj z powodu matury, która będzie w maju. Dlatego szczerze wam życzę jak najlepszych wyników, żebyście wy przede wszystkim byli z tego zadowoleni, wasi rodzice z was dumni I dumni i zadowolona była pani dyrektor i grono pedagogiczne.
Pragnę serdecznie podziękować za te lata trudu, które upłynęły nad kształtowaniem tych młodych ludzi, za poświęcony im czas i wysiłek. Dziękuję bardzo wychowawcom za opiekę nad swoimi klasami, cierpliwość, wyrozumiałość w stosunku do naszych dzieci. Dziękuję wszystkim pracownikom szkoły. Chciałabym życzyć naszym dzieciom, aby okazały dzisiaj postawę godną doniosłości tego balu. Jednocześnie życzę wszystkim tu obecnym wesołej i dobrej zabawy. Oby miłe wspomnienia dzisiejszego wieczoru mogli Państwo zachować na długo, a naszym dzieciom życzę, by tę studniówkę i całą naukę w liceum mile wspominały przez długie lata swojego życia.
Poprzez naukę codziennie podejmujemy wspólny wysiłek w celu uniknięcia szarej, smutnej przyszłości. Trudem nauki dajemy sobie szansę na podjęcie studiów na wymarzonych uczelniach i ubieganie się o pracę odpowiadającą naszym ambicjom i zainteresowaniom. Przez trzyletni okres nauki w liceum z pewnością zdobyliście ogromne zasoby wiedzy i jesteście gotowi do tego, by popłynąć na głębokie wody. Teraz to od was zależy, w jaki sposób wykorzystacie pozyskaną wiedzę i jak potoczy się wasza dalsza edukacja.
Przy tej okazji w imieniu uczniów klas młodszych chcielibyśmy Wam podziękować za wszystkie wspaniałe wspólne chwile. Szalone San Loremo, emocjonujące turnieje siatkówki, pięknego poloneza, przepełnione dobrą energią rozmowy na szkolnych korytarzach. Wspólnie przekonaliśmy się, że szkoła to nie tylko budynek. Liceum to także wiele wspaniałych przyjaźni, które zostają z nami do końca życia.
Życzymy wam udanych egzaminów maturalnych, dobrego wyboru kierunku studiów, dostania się na wymarzoną uczelnię, jak również powodzenia w życiu zawodowym, które zbliża się wielkimi krokami. Najważniejsze na koniec. Życzymy wam, żebyście w odległej przyszłości usiedli w fotelu i z sympatią przywołali w myślach ten piękny studniówkowy bal z 2022 roku. No i tych Czarnieckich z trzeciej PB, których przemówienie mogło trwać trochę krócej. Życzymy dobrej zabawy!
Życzymy dobrej zabawy.
Ten niezwykły bal, dzisiejsza studniówka, to czas radości, ale i refleksji. Tak niedawno przekraczaliśmy próg naszego liceum. To tutaj przeżywaliśmy wzloty i upadki. Zaliczaliśmy sprawdziany lub nie. Zdobywaliśmy wiedzę. Na pewno będziemy wspominać najweselsze i najtrudniejsze zajęcia w szkole, ale także i chwile spędzone na lekcjach zdalnych. W tych chwilach zawsze towarzyszyliście nam wy, wychowawcy, nauczyciele.
Staraliście się prostować nasze ścieżki, cierpliwie tłumaczyć, w jaki sposób szukać prawdy i swojego miejsca w życiu. Pragniemy również podziękować wszystkim pracownikom szkoły, a także naszym rodzicom, na których wsparcie i pomoc możemy zawsze liczyć. Pragniecie ustrzec nas przed popełnianiem błędów i nauczyć właściwego rozumienia słowa dorosłość. Jesteśmy Wam za to wdzięczni. Szanowna dyrekcjo, wychowawcy i nauczyciele. Dziękujemy Wam za wyrozumiałość, cierpliwość, za bezmiar wiedzy, którą nam przekazaliście. To dzięki Wam poznawaliśmy tajemnice świata, weryfikowaliśmy swe poglądy i zapatrywania na otaczający nas świat. Dojrzewaliśmy. I dojrzeliśmy również do tego, aby zatańczyć przed Państwem poloneza. Niech ta studniówka dostarczy nam wszystkim wielu wspaniałych wrażeń. Zatem maturzyści, bawmy się!
Są w życiu takie chwile i takie wydarzenia, które na zawsze pozostają w pamięci. Niewątpliwie należy do nich także bal studniówkowy i związane z nim przygotowania.
Ja dzisiaj niestety byłam w proszku i ledwo zdążyłam, ale zdążyłam. Na szczęście. No jeśli chodzi o sukienkę, to to był spontaniczny wybór. Weszłam do sklepu, zobaczyłam tą sukienkę, stwierdziłam, a pójdę w niej na studniówkę. Tylko musiałam dodać coś od siebie jeszcze oczywiście.
Na pewno wszyscy mają tutaj zarzucone głowy, tak powiem szczerze, bo no, to jest bardzo ważny dzień i wydaje mi się, że przez tą pandemię, tak samo w tamtym roku, tamten rocznik nie miał tej studniówki, więc też była taka presja na nasz rocznik. No, sukienkę weszłam do sklepu, patrzę, mówię, muszę ją wziąć i to był ten jedyny wybór. Makijaż na tą makijażystkę, a włosy również zrobiłam sama.
Było to ciężkie. To się tak wydaje, że mężczyzna to niby ma łatwo, ale to wcale nie jest tak. Trzeba ten garnitur, ja na przykład miałem garnitur szyty, czekanie na niego, to jest naprawdę, był trochę problem. Jak już wszystko było zrobione, to jest taka satysfakcja, że wszystko jest udane.
Musiałem dobrać sobie garnitur, wiadomo. Każdy na miarę był szyty, więc myślę, że to nie były proste przygotowania. A propos wyboru garnituru, to po prostu wszedłem do sklepu i już wiedziałem, że to będzie ten.
W związku z panującą pandemią i zajęciami prowadzonymi zdalnie, dla tegorocznych maturzystów okres szkoły średniej zdecydowanie nie należał do najłatwiejszych, ale mimo to przy wspólnym wysiłku nauczycieli i uczniów udało się sprawić, iż zarówno nauka, jak również życie szkolne przebiegały w miarę możliwości w sposób płynny i komfortowy.
Było dużo na pewno bardzo wspaniałych momentów z rówieśnikami, dużo nowych znajomości. No wiadomo, że dużo tego czasu przesiedzieliśmy jednak przez wirusa na lekcjach zdalnych, ale pomimo tego jakoś się odnaleźliśmy i daliśmy w sumie sobie radę.
Mi się wydaje, że zajęcia zdalne mogły trochę utrudnić tą maturę, chociaż personalnie uważam, że okres w liceum był jak na razie moim najlepszym okresem w życiu.
Zdecydowanie polecam Zielone Liceum. Myślę, że to jest najlepszy wybór, jaki można dokonać.
Też uważam, może dlatego, że po prostu w tej szkole jest tak jakby mała liczba osób, że każdy z każdym ma szansę się zapoznać i właśnie przez to się tak jakby robi taka miła, fajna atmosfera.
Też uważam, że między innymi na liczbę osób w naszej szkole każdy z każdym się zna i rzeczywiście panuje u nas taka rodzinna atmosfera.
Uważam, że atmosfera jest naprawdę świetna, bo jest rodzinna, myślę, że nikt nie musi się przejmować, czy ktoś na niego krzywo spojrzy, czy cokolwiek innego. Naprawdę jest przyjemnie i ja polecam każdemu.
Szkoła jest niesamowita. Wydaje mi się, że atmosfera, która tam pasuje, jest nie do zastąpienia. Nasza szkoła organizuje San Loremo. Jest bardzo dużo takich rzeczy, które dają nam się zintegrować, bo wiadomo, są szkoły, gdzie jest więcej uczniów i nie każdy ma okazję się poznać. Tutaj jednak jest ta atmosfera rodzinna i wydaje mi się, że te lata będziemy niesamowicie wspominać.
W związku ze zbliżającą się maturą pojawiają się refleksje związane z dalszymi etapami edukacji i wyborami, których niebawem trzeba będzie dokonać.
Ja planowałam iść na prawo w biznesie, ale właśnie rozważam dziennikarstwo.
No to ja tutaj może wyjdę z bardzo ryzykownym planem, ale ja mam zamiar iść w stronę muzyki. Kocham śpiewać i tak naprawdę to jest to, co chciałabym robić w życiu, więc mam nadzieję, że się uda.
Ja jeszcze nie mam do końca sprecyzowanych planów, ale myślę, że w najbliższej przyszłości podejmę ten bardziej ścisły, wiadomo, matematyka, geografia, fizyka, takie właśnie kierunki.
Ja też na przykład jeszcze nie mam jakichś takich planów, jeszcze będę musiał się... Mam trochę jeszcze czasu, żeby się nad tym zastanowić.
No, czasu nie zostało już zbyt wiele, ale planów nie mam. Ale myślałem nad kierunkiem bardziej fizycznym, tak mi się wydaje.
Uwierz mi, wszystko będzie jak chcesz. Wspólne dni i łzy. Co za noc, jak sen dzisiaj kochać ciebie chcę. Jedna noc, ta noc, którą mam, dłonie twe i do dna, do dna niech ta noc wiecznie trwa. Jeszcze raz, jest w nas ogień, słońce, to nasz znak.
Bal uczniów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego im. Stefana Czarnieckiego w Kozienicach rozpoczął sezon studniówkowy w powiecie kozienickim.